Bernard Hanaoka to uznana postać w świecie mody. Był on niedawno organizatorem pokazu polskich projektantów, który miał miejsce w Mennicy Państwowej w Warszawie. Skąd właśnie taka idea, żeby pokazywać pod pana skrzydłami również innych projektantów?
Ja już od dawna to robiłem. Robiłem to trochę wstecz lat temu. Zacząłem promować ludzi, którzy czują modę, którzy jeszcze powiedzmy wówczas nie mogli się pisać jako projektanci, bo albo kończyli studia, albo nie mieli papierów na projektanta, mieli instynkt mody.
W tym miejscu rozmawialiśmy dokładnie 5 lat temu na Smirnoff Fashion Award. Teraz masz nową, piękną kolekcję, powiedz mi coś o niej.
Kolekcja jest nowa, ale czy piękna, to nie wiem. <laughs> Są to syntetyczne skóry, tiule, także zróżnicowane tkaninki.
Powiedz, jak długo przygotowywałeś tą kolekcję?
Moniczko, znasz mnie doskonale. Wystarczył mi tydzień tak naprawdę. Wcześniej oczywiście przygotowałem hafty.
Edyto, słyszeliśmy dziś, że to był twój debiut i tym bardziej jesteśmy zaskoczeni, bo kolekcja naprawdę bardzo piękna. Powiedz mi coś o niej.
No tak, pierwszy raz. Jestem zaskoczona, że to się tak podobało. Sama projektuję. Za pomocą Bernarda właśnie to się stało, dzięki niemu, bo kiedyś trafił do mojej firmy, uszyłam mu dwa płaszcze, spodobało mu się i od tego się zaczęło po prostu ta współpraca. Myślę, że tak każdy projektant ma jakieś takie swoje wizje i ja też to, co ja bym chciała założyć, to robię. I myślę, że to się podoba, bo to jest taka rzecz, że można wyjść na ulicę w tym. Nie jest nic takiego za bardzo ekstrawaganckiego, ale myślę, że każdy to ubierze i będzie się dobrze czuł.
Sergiusz, przez długi czas kojarzyliśmy cię z ubiorami męskimi. Powiedz mi, skąd zmiana od pewnego czasu właśnie w kierunku ubiorów damskich?
No kiedyś trzeba sobie powiedzieć stop, <laughs> znaczy może nie do końca, bo tam zamierzam robić także kolekcje męskie, ale tym razem chciałem zrobić takie suknie typowo wizytowo-wieczorowe.
Zwiewność i lekkość wyszła Ci wspaniale. Myślę, że również dzięki pięknym tkaninom. Powiedz mi, co to były za tkaniny?
To były szyfony jedwabne.
Czy można odnaleźć jakąś inspirację tu w Twojej kolekcji?
Myślę, trochę lat 20., 30., trochę 50.
Jedna z kolekcji, którą mieliśmy dzisiaj okazję obejrzeć, to kostiumy kąpielowe Twojego projektu. Powiedz, skąd pomysł właśnie na takie projektowanie?
To znaczy, przygoda z kostiumami kąpielowymi zaczęła się od stylizacji sesji zdjęciowej dla tej firmy. Później zostałam zaproszona przez pana Bernarda do tego właśnie pokazu tutaj w Mennicy Państwowej i po prostu tam doprojektowaliśmy takie bardziej fashionowe wzory pod pokaz i okazało się, że mimo tego, że to była wizja artystyczna, to okazało się, że się bardzo podobają, także niewykluczone, że będą w normalnej sprzedaży i dla każdej z nas dostępne na to lato.
Co z bielizną, którą też mieliśmy okazję dzisiaj zobaczyć? Czy ona również jest dostępna w sprzedaży?
Tak, jasne. Ja właśnie bardzo jestem zadowolona z tego faktu, że udaje mi się połączyć jednak to, co wewnątrz mnie drzemie, z tym, co kupuje ulica.
Makes me wanna try.
That's right.
Maybe just a drop.
You are so young and firm and full of juice.
You like?
Pamiętam pana słowa sprzed kilku lat o sztruksie, który uznał pan za tkaninę typowo europejską w przeciwieństwie do dżinsu. Widzę, że nadal trzyma się pan tkanin europejskich.
Mężczyźni powinni być ubierani w coś, co jest welwetem, ale nie jest welwetem. To właśnie ja mam na sobie, to jest szynila, proszę Państwa. Popatrzcie, jak pięknie gra w światłach ta tkanina. Wygląda, że to jest aksamit, a to nie jest aksamit, to jest szynila, proszę Państwa. Tkanina, która w tej chwili podbija. Ja widziałem tę tkaninę w kolekcji Armaniego, również u Kenzo.
Taste you, not to talk. Our languages are so different, but our bodies do all the talking it needs. I want to discover every part of you.
Dla panów to już wszystko. Powróćmy znów do pań.
It's so sweet to be with you. You're my silicon love. My silicon love.
Because, baby, I am unique. It's
Beato, powiedz mi, skąd tyle pięknych, radosnych barw i form w twojej kolekcji?
Taka jest moda tego roku. Mamy właściwie hegemonię dwóch czy trzech kolorów ze sobą, żeby było śmieszniej połączonych, czyli turkus z zielonym i z różem, turkus z różowym i z żółtym i tego typu kombinacje. No i stylizacje w kierunku bardzo młodym, bardzo folkowo, hipisowskim.
glamour can be bought. Style, this must be taught.
I stąd pomysł na taką kolekcję zatytułowaną Forever Young, czyli zawsze młoda, zawsze świeża, zawsze młoda, zawsze spragniona wrażeń.
Style, this must.
Jadę teraz do Londynu na przykład uczyć się robić rzeczy z filcu ręcznie robionego, więc wiesz, to przyswoję. Będę robiła kapelusze, myślę, ręcznie z całymi wariactwami. Kapelusze tutaj stawiam cudzysłów, bo wiesz, myślę, że to będą bardzo pojechane formy, przechodzące w jakieś formy odzieżowe.
Si tu ne m'aimes pas, je t'aime.
Wylansować, mam nadzieję, wizerunek Polski poprzez modę. To jest nasze zadanie, nasz pomysł na to, żeby jesienią może spróbować konfrontacji międzynarodowej w Warszawie, żeby zaprosić sąsiadów i z sąsiadami podyskutować kolekcjami, jak widzimy modę. Od sąsiadów można się czegoś dowiedzieć, jak postrzegają też polską modę, a postrzegają dobrze.